Cześć, witajcie czołem Wielkiej Polsce, moi drodzy, ja jestem Faust i powracamy do naszej kampanii polską. Stoper start. No i cóż, w poprzednim odcinku poszerzyliśmy nasze włości na wschodzie. Nadganiamy technologię, właściwie jeśli chodzi o militarną, to jesteśmy bardzo, bardzo do przodu. Mamy świetnych dowódców. No i cóż, czas chyba na tą wojnę koalicyjną. Zmodernizowaliśmy armię. Czekam na technologię, w której będziemy mogli wziąć lepsze łodzie. Zbudujemy najnowocześniejszą na świecie marynarkę wojenną złożoną z około 50 ciężkich łodzi i będziemy mogli w końcu zdobyć stolicę Skandynawii. Taki jest mniej więcej plan. Czy się uda? Nie wiem. No i muszę się śpieszyć dzisiaj z ukończeniem całej kampanii, bo jutro wychodzi Mare Nostrum i nowy patch i zmieni mapę i save będzie niekompatybilny, tak więc muszę ukończyć tę kampanię, jeśli chcę ją wrzucić jak najszybciej. Dobra, ale bez przeciągania. Dobrze by było zmienić w sumie gdzieś tutaj kulturkę, żeby już się rozprzestrzeniać, ale wszędzie to są drogie prowincje, więc może na razie nie. Jeśli chodzi o zmienianie kultur, ukończę technologię, ideę i będę mógł się zająć właśnie kulturowymi konwersjami. Albo zrobię po prostu dużo, dużo łodzi, nie ciężkich, a galejek dużo po prostu. Zaspamię galejkami tak, że będę niszczył wszystkich. Chociaż Skandynawia ma aż prawie 20 ciężkich łodzi. No to jest dużo w sumie. Nie mają armii, ale mają bardzo dużo łodzi. No ja mam armię, ale nie mam łodzi. Okej, koalicja się rozpada, co ciekawe. I dobrze. Bardzo dobrze. Przenieśmy może wojska gdzieś na prowincję z lepszym supply limitem, bo teraz jakoś tak słabo z tym tutaj widzę. Okej, straciłem trade disputa na Austrię. Austria również wyszła z koalicji. Dziwne. No ale dobra. Koalicja się rozpada, to trzeba ją znowu trochę powiększyć. Gdzie tu jest jakaś prowincja? Tu jest prowincja, na której mogę stanąć. Czy mogę zaatakować na przykład... Mógłbym zaatakować Ottomanów i nikt specjalnie się tym nie przejmie. Delhi i Maroko dołączą, ale to jest nic praktycznie. Mógłbym w końcu połączyć te ziemię i na przykład Wołoszczyznę, no tak, Wołoszczyznę w końcu zaanektować. I północne wybrzeże. Pytanie, czy chcę. Bo miałem atakować właściwie tutaj te tereny, mam już tutaj wojsko i w ogóle, chociaż nie. Zaatakuję Ottomanów, akurat doskoczę z... A, w sumie mam już technologię. No to nie, no to poczekam trochę. Maintenance zmniejszę. Coś mi się chce zbuntować. Uzbecy niekoniecznie.
Nie chcą się tak naprawdę buntować, wydaje im się. Dobra, do skorowania jeszcze w sumie trochę rzeczy jest, więc na razie może odczekam, że tak powiem. Może maintenance dam tak na tyle. Forty mogę w pełni wyłączyć. Konwersje dalej jakieś poprowadzić. Okej, tutaj niedługo się zrobią te kory, to... Kurczę, tracę punkty. O, niepotrzebnie klikam w tamte eventy, one same będą znikały. A jak jest jeden na ekranie, to... O, właściwie mógłbym wasalizować Prowansję. No i to zrobimy. Damy im military access. Coś mi się zbuntowało. Co tam? Jakieś gówienko małe, nieznaczące. Nie powinno być problemem dla Bartka 5-6. Okej, Kazań tym razem. Dobra, kolonia coś wybuchła? Gdzie jest ta kolonia? Właściwie gdzie ja mam kolonię? Tylko jedną mam kolonię? Naprawdę? A tutaj ta kolonia? Otomani opuścili nawet. If no colonists. Tu gdzie jest ten kolonista? Tutaj? Tutaj? Pokazuje. A, tu jest kolonista. Czemu ta armia poszła tam? Odwołajmy tego kolonistę. Wy tutaj, a wy tutaj. Się przenieść gdzieś tutaj na brzeg. O, tutaj na fort. Dobra, kolonistę mamy, no to możemy go wrzucić na przykład, nie wiem. Się robi kolonia, to tu jeszcze zacznijmy robić kolonię. Ile będzie kosztowała trzecia kolonia? 20, czyli w sumie to będzie 36, stać mnie na to. Tylko tracę dużo punktów dyplomatycznych. To tak bezsensownie totalnie. I to jest bardzo słabe. No ale wiecie, zdarza się, nie? Okej, Synt chce przejścia, ale mam to gdzieś. Jakieś eventy wyskakują, też je mam gdzieś. Dobra, Prowansjo. Royal Marriage. Alliance.
O Boże, znowu tracę dyplomatyczne, co się dzieje? I znowu Rebel Uprising. Konstantynopolu mniejsze te, Archangelsk i Kolmogri. Chyba mogę tam zwiększyć autonomię właściwie. Pyk i pyk. Tu też mogę. No bo czemu nie? Native Assimilation, bardzo dobrze. Coś separatyści do mnie przyszli gdzieś. A, tutaj są separatyści. Znowu mam pełno punktów. No to nie wiem, gdzie mogę użyć ich. W Faustopolu. O, 50 developmentu, proszę, proszę bardzo. 23 manpowera. 15 tysięcy manpowera z jednej prowincji osiągamy. To jest piękne. To jest po prostu coś wspaniałego, moi drodzy. Dobra. Wziąłem tą technologię? Nie, zużyłem wszystko na Faustopol, tak. To kosztuje mnie już 160 za punkt developmentu, więc no tanio nie jest. Tanio nie jest. No ale tak czy owak jest dobrze. Prowansjo, czekam, aż ukończysz swoją wojnę i chcę cię zwasalizować. Dobra. Pyk, pyk. Tutaj jest force limit, upewniam się. O, mogę usunąć tę prowincję z Holy Roman Empire, bardzo chętnie. Dobra. I teraz tak. O, Prowansję jeszcze dostaliśmy dodatkową opinię. Moglibyśmy ich zwasalizować, ale cały czas mają wojnę z Wenecją. Zresztą ona nie potrwa długo. Właściwie mógłbym wkroczyć i zaatakować. I coś nawet może zabrać. Ale nie wiem, nie jestem pewien. Uuu, przychód nam się strasznie zwiększył. Chyba dzięki tym katedrom, jakie pobudowałem. Właściwie czy gdzieś jeszcze się opłaca? Nie, niekoniecznie. Może gdzieś odnowić forty. Wszystkie są w porządku. W Faustopolu się przyda. Tutaj jest ok. I w Gdańsku ewentualnie. O. Dobra. Katedry mamy. Workshopy gdzieś. Nie mam jeszcze tych lepszych, ale te już są niezłe nawet. No 0,9, 2, 0,27. Jeszcze coś tutaj gdzieś. Kurczę, ślepy jestem, czy co? O, 0,25, proszę bardzo. Jeszcze jakaś prowincyjka, a może te tutaj właśnie? No tu już pobudowane są. No dobra. Tu nie. O, 0,28, 0,12. Ej, nawet bogate te ziemie są tam. 0,28 również tutaj i tutaj. 0,19, 0,15.
No, no, no. Nie spodziewałem się, że tutaj będzie nawet tak rozsądnie, że tak powiem. Na takich ziemiach, że tak powiem, na takim zadupiu. No tutaj świeżo podbite, to autonomia duża, dlatego dużo jeszcze nie będzie dawało, ale 0,28, proszę bardzo, na stepie, na jakimś wypizgarzu. 0,7, 0,37. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? 0,21 może być ok. 0,15 jeszcze. 0,14. Dobra, czy coś jeszcze na przykład do trade'a? Tu mógłbym zmodernizować, ale on 0,19 w Chudiawendigarze. Tu jest już. Tu też w Warszawie, Krakowie. I to wszystko, bo nie stać mnie już bardziej. Chociaż nie, w Warszawie nie, a w Nowogrodzie dam. O. No i to na razie wszystko. Palatynat chce przejścia, nie obchodzi mnie to. Hiszpania wspiera kogoś tam. No to raczej też mnie zbytnio nie obchodzi. Ja na razie jestem zajęty moimi sprawami. Dobra, teraz zaróbmy trochę pieniędzy. Ktoś się chce zbuntować. Aydin, Erzincan. Tutaj dajmy mu autonomię. I tyle. Trebizond. Dajmy mu autonomię. I tyle. Dobra. Prowansja jest gotowa już na przyjęcie swego pana, że tak powiem. Zacznijmy robić te kory w końcu. Właściwie mógłbym się skupić na tych punktach. O, umarł mi ziomek. No właściwie wezmę gościa od maintenance'a, bo będzie więcej hajsu, a i tak punktów militarnych mam dużo, więc luz. Nie ma tego złego. Konwersję na pewno trzeba prowadzić dalej. No widzicie, szybko to idzie. Nie ma żadnego problemu, że tak powiem. Tą prowincję od Tymurydów trzeba będzie w końcu zabrać. Zbygen. Wkurzyło się, ale już odpuściło. Właściwie mógłbym ten maintenance zostawić tak gdzieś tyle. O. 150 dukatów miesięcznie to i tak dobry wynik. No i fajnie, mamy swoją Assign province to a client state. Mógłbym zrobić tam client state, ale po co? Nie wiem. Dobra, zbudujmy sobie tych Expand Colonial Borders. Tak jest. Więcej kolonii.
No, za kolonię płacimy 37, no to tak normalnie raczej, jak na nasze możliwości. No, tutaj robimy te kolonie wszędzie. I tam właśnie na Grenlandii. A niech ktoś to odoblęży. Francja nie jest już rywalem możliwym. No to co teraz będę rywalizował? Spadnie mi Power Projection, no. Bo już nie mam czego tego. O Boże, wola Boga. Co się dzieje? Francja walczy z Prowansją i ja nie mogę jej pomóc. I przegrywa. Ola Boga, co się dzieje? Dobra, konwertujmy dalej te prowincyjki. Korujmy co można. No ja nie wiem co dalej właściwie. Trzeba by coś zaatakować znowu. Po prostu. No bo innego wyjścia praktycznie nie widzę. Jak atak. To jest gdzieś złoto? Czy ja tylko źle zauważyłem? Trade goods. No tu jest tylko to złoto nasze w Baszgirdzie i dopiero tutaj będzie. Kukce, czy jakoś tak. No i tutaj Ming ma jedno złoto. No, no, no. 4 dukaty z jednej prowincji, tam 3. No, jak idzie nasza inflacja ogólnie? Spada powoli, dobra. Jeśli chodzi o przychód, to też wzrasta. No to dobra, robimy chyba naszą flotę, że tak powiem. Mamy już najnowsze łodzie? Tak, mamy trideckery. To zbudujmy ich trochę. Będą się budowały długo, długo. Pyk. Pyk. I jeszcze może pyk z raz. I tutaj pyk. Myślę, że 80 ciężkich łodzi to wystarczająca flota. Utrzymanie ich będzie ile? Moment? Za tridekera ile się płaci? 0,70 razy 80, no to będzie około 15 dukatów. Tak? Może trochę więcej nawet. Oj tam. Stać mnie na to. Nie no, moment. 0,70 No to nawet mniej chyba. Przecież to też nie może być aż tak drogie, nie? Okej, mamy kolonijkę kolejną. Kolejny core. Dobra, na razie odpuścimy sobie więcej kolonii. Może nawet zrobię taki trik, że jedna armia pójdzie tutaj, a jedna tutaj. O. I będzie idealnie. Dobra. Zrobimy łodzie, a w tym czasie jak się nam robią łodzie, to przerzućmy armię na Ottomanów, ale nie całą, tylko na przykład te cztery oddziały. Pyk, pyk, pyk i pyk. I na przykład te 5. Pyk, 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 pyk i pyk. No. I zaraz zaatakujemy sobie Ottomanów, dokończymy ich, połączymy granice, zrobimy tutaj ładną granicę na wschodzie. Może zrobimy client state'a, albo jakoś się dobijemy do Jerozolimy, do Świętej Ziemi. I się zobaczy. Ewentualnie zrobimy tak, że z tych prowincji zrobimy kolonię jakoś, na przykład wznowimy Syrię i tyle. Dobra, konwersja oczywiście w toku. Nie jesteśmy ahead of time, więc weźmiemy sobie technologię, bo to pomoże nam w kolonizacji. Better Relations over time jest ok, ziomek. Mógłbym zmienić fokus, ale nie chcę. Typ monarchii też w sumie to jest najlepsze, jaką tutaj widzę. Więc jest ok. No dobra, łodzie się robią powoli. Możemy już załączyć maintenance. Troszkę hajsów tracę na reinforcement pewnie, albo na utrzymanie ogólnie. Mógłbym wziąć na przykład coś tutaj. Rep, merkantylizm, prestige. Albo stability na 3. Wezmę stability. Trzeci punkt. Kory się robią. Cały czas mam sporo overextension, ale to tam wiecie. Zło konieczne. Dobra, atakujemy w takim razie. Niech to będzie imperializm. Czy może imperializm, tak, bo tańszy o 25% prowincję. Dobra, idźcie na to. O, i znowu 50 Diplo Power tracę. Świetnie. Dobra, połączmy te łódki tutaj na przykład jakoś.
Okej, wypłyńmy tutaj. Te niech też tutaj wypłyną. I już mamy jakąś ciężką flotę tutaj. Dobra. Idź na Icel, ty na Bolu, a ty na Tekę. Nie, nie, nie. Ty zostajesz na Cizre. Tylko ty idź na Gilan. Nie mogę. Nie mogę cię wysłać na Gilan, okej. O, wbili się we mnie. Ahmed 334. Nawet niezły jest, tylko mają za mało morali na mnie w tym momencie. Już mają przewagę praktycznie 100 tysięcy, 40 tysięcy. To jest ich cała armia? Ile mają piechoty? 61 tysięcy. No tutaj było chyba tak, około 60. Na szczęście oczywiście wygrywamy. Tak, to była ich cała armia na dwa nasze staki. Trzeba przyznać, że no cóż, jesteśmy dosyć potężni na ten moment. Dobra, wy się rozeszliście. Ty oblegaj tu na przykład, ty czekaj. Te łódki niech dołączają tutaj. Te łódki zaraz się będą tutaj łączyły. Wy też się połączycie. Bardzo dobrze. Ile już płacimy? 44. No to jednak sporo. Ile mamy? Dopiero 66. Ok. Jak będą wszystkie, to wtedy policzymy koszty. Ewentualnie usuniemy jeden. Ewentualnie usuniemy jeden oddział. Diplotech cost. Chętnie. Może być użyteczny, akurat będę brał. Bukara. Ojej, coś mi tutaj podbijają od drugiej strony. Trzeba będzie się w takim razie ruszyć trochę. Okej, telefon pokazuje mi, że to koniec odcinka, ale mogę go trochę przedłużyć, bo dopiero się zaczęła nasza wojna. Tu się teraz wbili. I nawet im idzie nieźle, kurczę. Czy zdążę? Niestety nie zdążyłem odwołać armii. Się wbiłem i chyba to też nie zadziała. Dobrzy są, trzeba przyznać, że są naprawdę nieźli. No, to jest cięższe niż mi się wydawało ta wojna. Ankara upadła, okej. Ruszamy w takim razie dalej. Na Sivas mogę już? Tak jest. Ty na Konie. W takim razie, skoro idzie tak ciężko, to przerzućmy tam jeszcze dwie armie.
Niech idą okrężną drogą. Ok, ostatnie dwie konwersje religijne. Wezmę technologię i dobra, wiecie co? W tym momencie zakończymy odcinek i wracamy w następnym, dokończymy wojnę z Otomanami i ruszamy na cesarstwo. Tak więc dzięki za oglądanie, to było na tyle i do zobaczenia już jutro o tej samej porze. Trzymajcie się, cześć!